Zima już powoli w Polsce i w Europie. Oczywiście warunki pogodowe i te drogowe bywają już czasem nawet cud malina, bardzo super. Tylko brać ciężarówkę i jeździć, bo ciężarówką to już w ogóle się super jeździ. No a ja dla Was przygotowałem super modyfikacje do EuroTax Smolter 2 na krajobraz zimowy, jak i na taką fizykę zimową, więc wszystko macie fest. Nie przedłużamy i lecimy. Szukałem najróżniejszych modyfikacji na zimę, ale nadal aktualnie w 2022 najlepiej będzie się sprawo sprawował Frosty Winter. Jest on dostępny na najnowszą wersję gry 1.46 i pewnie na 1.47 również będzie działał. A jeżeli ktoś z waszych bliskich nadal nie ma lotraka, albo nie ma innego symulatora, to teraz na święta wbijajcie na nb, bo tam za taniożkę kupicie komuś zarobisty prezent świąteczny. Na przykład właśnie na jakieś super gierki o wiele taniej niż na Simiskepie jest cała kategoria symulatorów, gdzie na przykład możecie sobie ogarnąć jakieś symulatora, w którego jeszcze nie graliście, z naprawdę niską cenę Kupuj teraz, wariacie, i formy płatności są najróżniejsze. I on posiada bardzo dużo fajnych możliwości konfiguracji Możecie pobrać sobie na przykład podstawkę Gdzie będziecie mieli tak średnio zaśnieżone ulice Krajobraz, krajobraz będzie bardzo fajnie zaśnieżony I na przykład e, też będziecie mieli zamiast opadów deszczu Będziecie mieli opady śniegu Dodatkowo będzie on działał bez jakiejś takiej super fizyki zimowej Czyli normalnie będzie wam ha droga hamowania Będzie taka sama jak bez śniegu Dodatkowo możecie sobie dodać na przykład modyfikację na to Żeby ta droga hamowania była o wiele dłuższa Gdy dodacie sobie jeszcze taki podmod do tej modyfikacji na fizykę. Wszystkie linki będziecie mieli na luzie w opisie. Później na przykład jeżeli stwierdzicie, że chcecie mieć zimę, ale na przykład nie chcecie mieć zaśnieżonych dróg, czyli mieć taką symulację, że drogi będą jakby podśnieżane przez pługi. To też jest taka możliwość, tylko trzeba sobie dodać kolejny podmodzik. Te podmodziki ważą bardzo mało, najwięcej kosztuje ten główny mod. Najwięcej w sensie kosztuje, najwięcej waży. Ale na przykład możecie sobie wygrać inny podmodzik do tej modyfikacji, czyli na przykład mega zaśnieżone ulice, czyli na przykład takie Heavy, heavy Winter, taka porządna, ciężka zima, gdzie będzie na przykład bardzo wszystko wszędzie zaśnieżone, taka mega, mega zima, również sobie to możecie założyć. Możecie na przykład też również założyć tę modyfikację, która pozwoli Wam, że teraz wasze opony i koła będą takie białutkie, czyli będą takie utaplane w śniegu. Bardzo fajna sprawa. Ta modyfikacja na przykład na e, zimową fizykę, też możecie sobie ją dokładać, kiedy chcecie, możecie sobie ją wyłączać, kiedy chcecie, bardzo fajnie ona działa. Nie dość, że droga hamowania jest o wiele, wiele większa, to już Również poślizg jest widoczny, bo nawet gdy hamujemy na przykład z pełnej prędkości ciężarówką do zera, to ta naczepa żyje swoim życiem, szczególnie gdy jest pusta, to ewidentnie widać, ona żyje swoim życiem, lata w lewo, w prawo, na pewno przy skrętach również, również będziemy mogli wpadać w pewne poślizgi, również zauważalne, na przykład podczas opadów śniegu, gdy te warunki są jeszcze gorsze, często jadąc drogą wpadamy w, wpadamy w podsterowność naszego pojazdu, bo gdy chcemy sobie skręcić w lewo. To ten samochód wcale nie skręca w lewo Tylko jedzie dalej prosto. W różne ciekawe rzeczy możemy podczas tej modyfikacji Wpaść w różne ciekawe efekty Bardzo ją wam polecam Ale również bardzo wam serdecznie polecam modyfikację Winter AI Traffic Speed To jest taka modyfikacja Która powoduje, że wszystkie Samochody trafiku czy sztucznej inteligencji Będą poruszały się z ograniczoną prędkością Osobówki do 65 km na godzinę A ciężarówki do 60 km na godzinę Bo jak wiemy Jak są mocne opady śniegu, takie porządne i jeszcze pługi nie przejechały, nie posoliły, to te warunki są tak złe, że trzeba tą prędkość zredukować i nie tylko my będziemy ją redukować, ale również pojazdy sztucznej tej inteligencji, więc bardzo fajna sprawa, również opcjonalnie możecie sobie ją załadować. A na przykład jeżeli już u was zimy nie ma, już się wam skończyła, sięg się stopił, albo dopiero się u Was zacznie i chcecie mieć taką pogodę pośrednią między e, taką zimą a między e, takim e, właśnie właśnie takim taką jesienią, to jest taka modyfikacja Middle Winter, czyli taka. Jeszcze wczesna zima, jeszcze śniegu nie ma, ale już widać jakieś przymrozki, jakaś gołoleć może się pojawić na drodze. Też taka pogoda jest bardzo fajna i bardzo wam ją polecam. Jeżeli pomogłem w tym odcinku, koniecznie napiszcie w komentarzu, pomogł, pomogłeś. Będzie mi bardzo miło, no możecie też napisać jakieś pomysły na filmy, jakie mogę też nagrywać. Zasubskrybujcie na ten kanał, to będzie bardzo dobry wybór, żeby mieć jeszcze więcej fajnych filmów z Eurotraka na moim kanale. No i będzie mi bardzo miło jeszcze, jak na przykład zostawicie łapkę w górę, wtedy ten film roześnie się jeszcze dalej i zasięgi się zwiększą. Show. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Wbija się na moją grupę kochena FRTAMYS 24 na Facebooku, jak i na Discordzie. Bardzo serdecznie Was tam zapraszam. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!